Hej, siemanko, jestem Ekspert, a dzisiaj przed wami kolejny odcineczek Ligi Legend, a ze mną dzisiaj gra Lucher.
Witaj w Summoner's Rift.
I Lucher już nieraz z nami grał na Push to Talk, więc będzie mnie raz słyszał, raz mnie będzie słyszał.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Teraz mnie nie słyszysz, prawda? Czyli mnie nie słyszy. Tylko co? Tylko nie ogarniałem tego, żeby gadać. Po prostu. Jakoś prościej. I nie ma muzyki znowu. Teraz się ogarnąłem, ale szybciej. Patrzcie, ale już wszystko jest teraz schwycone, jest elegancko, tak, lecimy sobie. Lucher gra Brandem. Jest tu.
Pojawiły się stwory.
Tu mam Samirę. A przed wami też jest Wladimir i Koniu. Tak. No i ja, krokodyl aligator. Dzień dobry. 13 sekund, spokojnie, 13 sekund, it's a po prostu eternity. A whole eternity. Eternity? Eternity? Wow. <laughs> Okej. Okay. Ogólnie mi się wydaje, że ja mogę... O kurwa. Dam się troszkę pobić. Podziękuj mi, Hecarim. Podziękuj mi, koniu. Czemu mi koń nie chce podziękować? <laughs> Tak, BTW. Kompletnie, poza odcinkiem. Wróciłem sobie z powrotem do gry w Wiedźmina, którego przychodzę już... Wow, wariacie. Wariacie. Którego przychodzę już, tak szczerze, nie mam pojęcia, który raz, ale uwielbiam tą opowieść. Uwielbiam ją. Zresztą pomogła mi zdać maturę, naprawdę. Polecam. 90% z polskiego ustnego. <laughs> Ale z pisemnego też nieźle poszło. O kurwa, ty! Ma... No halo, bi! Także ogólnie jak o to chodzi, to polecam, bardzo polecam. Myślałem o tym, żeby nagrać przez jakiś czas. Tylko... O, dobrze, darował sobie. Tylko czemu nie nagram? Bo ja strasznie lubię robić na fulla wieśka. Ja jestem... No ja nie, jestem zafascynowany. O kurwa, mogę go chwycić chyba. Zafascynowany całym uniwersum Wiedźmina, więc jakby...
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
O, chyba ja mu nic nie robię w tym, co nie? Co on ma?
No niestety. Troszkę to było za agresywne wszystko. Takie niepewne. Więc no niestety. Tak jest, ale jest okej w miarę. Nie skupię się na wave managemencie. Tymczasem mamy, uwaga, proszę ja Państwa, Jarvana.
Przeciwnik pokonany.
Zwróćcie uwagę, że Jarvan tu nie chce zwracać, więc wolę tu chwilę poczekać.
Przeciwnik pokonany.
I dostawić sobie warda. I chyba nawet... Nie, bez sensu, dobra. On mi i tak widzi.
Sojusznik pokonany.
Okej. Tak. No nie, myślałem, że mu może przerwę, ale jednak kolega się nie nabrał. Co więcej, on tu już cofa. No i tak idę. Mogę pójść na wymianę przez chwilę, bo i tak stąd będę już cofał, nie? Więc jakby mnie to nie boli. Nie, to nie wiem, chyba, że na chwilę zostanę jeszcze. No fajnie, bo on jest miły dla mnie, ogólnie sympatyczny facet. Nie wiem, cofnę sobie, cofnę. Nie ma co. Nie ma co być greedy, to naprawdę, naprawdę boli potem, jak się jest greedy. Także nie bądźcie greedy bastard, bo to się odbija potem. Oj, naprawdę to się odbija. Co 20 sekund czekamy i robimy tepkę. Tepka trwa 8 sekund, prawda? Ładowanie przez 4 sekundy jednak. Never mind. Anyway. Pan nie jest najlepszy Shen. Prawda? Eune. To nie jest on. To nie jest najlepszy Shen Eune. Myślę, że nie. Myślę, że to nie on. Myślę, że to nie on. Myślę, że też nie widzę Jarvana.
Okej, idzie Hecarim, więc warto w tę stronę chwilkę podejść, zobaczyć, czy nic się nie święci złego, nie. Ogólnie jeszcze nie mam po co podchodzić. To jest znowu błąd. Mały, mały, bo malutki, taki malutki błąd, ale jednak. Jak tylko jest okazja, że można... O kurwa, tam się coś dzieje, nam idzie.
Przeciwnik pokonany. Przywoływacz się rozłączył.
Umrze? Proszę. Jest.
Przeciwnik pokonany.
Ktoś się rozłączył. Claim. Czyli to będzie Hecarim na pewno. Ten Hecarim w ostatnim meczu też był taki... No nie chcę obrażać, nie? Ale... Coś z nim było nie tak, według mnie. Jest tu Shen? Nie ma. Więc muszę pokazać SS-a. Mhm. Nie wiem, jeśli tak dostać do Łukasza, no widzicie. Mhm. Przez to, że się skupiam na grze. Okej. Nam idzie, coś się dzieje delikatnie, ale nie ma szału jakiegoś. Odprowadzę je sobie jak najbardziej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, okej. Troszkę sobie dam mu to spuszować delikatnie. Bo nie opłaca mi się teraz. Bardziej mi się opłaca trzymać go po prostu na dystans i dawać mu farmić. Sfrizować sobie tą falę.
Przywoływacz wrócił do gry.
Problem jest taki, że to nie działa. Ja... Wiecie, jaki ja mam damage obszarowy. O nie! No właśnie. Więc wolę to puszować na bieżąco cały czas i schodzić z linii. Tak ogólnie, chyba to będzie lepsze dla mnie. I na przykład zbieranie takiego krabika. Oj tak, taki krabik to jest... Krabik z rana jak śmietana. Dobrze, mamy damage do wzięcia. Tam chyba coś widziałem, ale nie jestem pewien niby, ale jakby co. Elo byku.
Okej. Okej. Okej.
Sojusznik pokonany.
Okej. Okej. Ona... O! Dawaj go, koniu! Dawaj go, koniu!
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Dwa trupy. Nie do powstrzymania.
Cool! Przepraszam, koniu, że cię obraziłem chociaż przez sekundę. Brawo, koniu. W sensie smoka chyba robią, co? I don't know. Nie, bo nie ma kto robić tego smoka. Robi ktoś smoka?
Nie,
A, coś chyba Łukasza. Okej. Idziemy na smoka. Muszę go pogłośnić, bo jest za cicho. Tylko on nie ma push to talk włączonego, aha.
Sojusznik pokonany.
Więc wiecie, troszkę będzie ten, ale... Okej.
Spustoszenie.
Okej. Okej. Okay. Git. Dzieje się. Myślę, że to jest pora na cofkę ogólnie. Nie wiem, to po co stać chyba. Dobra. Wow, ładny unik. No okej jest. Okej. Okej, po co się stąd cofam? Sfrizował sobie falę, parki mądry. Ja za to robię niemądry wave management, ale nie żebym się tym przejmował.
Twoja drużyna. Udało ci się zabić wroga.
Chodź tu, cukiereczku. Kurde. Dawaj go. Dawaj go! No nie! Taki sam cooldown masz? Nie, sorry. Troszkę zbyt offense. Okej. 4-0. Lucher. No ja myślę, że to nie ma... Poważnie? Aha, uciszył mnie, okej.
Okej. Okay. Mogłem bić. To nie było worth. I za wcześnie użyłem Goredrinkera. Oj, za wcześnie użyłem Goredrinkera. No. No, za wcześnie Goredrinkera użyłem. Oj, za wcześnie. Gdyby nie ten Goredrinker zbyt wczesny, to myślę, że tak, że to by siadło. Ale przez to użycie Goredrinkera zawczasu to jednak nie siadło, no niestety. To był błąd największy.
Przeciwnik pokonany.
Uuu.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No, aż szkoda nie było.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bezpieczny to nie jest taki zły pomysł. Mam tepkę jak coś, więc w razie W będę działał. Oni go mają już. A nie przejmujemy się tym, co?
Co tam się dzieje? <laughs> Port IMF. Bang, bang. To Sikalafon, nie? Sikalafon. Ja wam powiem. Że moi, że pon Sikalafon.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobra. Ja wezmę reda. Kurwa, zajebał.
Udało ci się zabić wroga.
Tam zawsze się cofałem. Troszkę takie to, takie, tak zagrałem troszkę. Tak troszkę zagrałem w tym stylu, takie, bo nie wiedziałem, co zrobić, nie wiedziałem. Dalej nie wiem, co zrobić, tak się kręcę trochę bez sensu. Uuu.
Zniszczyła wieżę. Legenda.
Powinien mieć E jeszcze raz.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Okej. Co, jeszcze ktoś żyje? Nie. Bije mi wieża?
Unicestwienie.
Bije mi wieża, no. Ja to nie.
Dobra. Okej, czy 100 potrzebujemy? Czy już będziemy mieć... To jest złe miejsce na Warda. Mogło być dużo lepsze. To miejsce jest dobre na Pink Warda. Ale na Warda nie. Coś mi ścina delikatnie czasem. Mam nadzieję, że nie ścina nagrania. Dobrze, że w ogóle nagrywam, bo przy dzisiejszym nieogarze mogło być różnie się poddać. O, czy jednak? GG! And? We won! So. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. <laughs> Na razie, elo.